Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam wszystkich Państwa na live'ie na żywo bardzo serdecznie i pozdrawiam wszystkich. Proszę Państwa, tutaj chciałam powiedzieć Wam coś, jeszcze raz przypomnieć do tych wszystkich ludzi, może do tych, którzy robią te smarowidła na tym smalcu. Nie róbcie takich rzeczy, bo dzisiaj zwracała się kobieta do mnie z prośbą, że kupiła jakieś żywokost na smalcu i ktoś tam dostał uczulenie. Mówiłam nieraz, że nie robi się takich rzeczy. Jeżeli już robicie żywokost, to trzeba zrobić albo na wazelinie, albo farmaceutycznej, zależy jak macie jakieś olejki żywokostowe, albo zrobić z prawdziwego korzenia na alkoholu. Ale witam, witam, jeszcze raz witam i zapraszam. Dziś mamy 10 wrzesień 2025 roku. No oczywiście obudziłam się o 9:00 i zaraz słyszałam komunikat, dostałam taki alert na telefon, że mogą spadać drony i rozwalać domy i tak dalej. No to na razie na szczęście, i to w nocy się wczoraj działo, na szczęście u nas nie było takich sytuacji. Mam nadzieję, że może więcej nie będzie, ale mnie wydaje się, że po prostu ci, którzy się tym interesują i wojsko, z pewnością wie, gdzie i skąd te drony, ponieważ satelita wszystko pokazuje. No to jeżeli jest ta satelita, a jest, bo widać wszystko, gdzie leje, w jakim kraju, pokazują deszcz, burze, pioruny, albo samochody jak stoją na ulicach, więc wystarczy ściągnąć taką aplikację, już jest wiadomo co i gdzie i jak skąd. Nawet i tak nie trzeba, bo ściąga sama satelita, to ma chyba zakodowane, mnie tak się to wydaje, ale taka jest prawda. I wszystkich tych ludzi, którzy mnie tutaj słuchają, oglądają, serdecznie pozdrawiam. Jak kiedyś na przykład mówiłam też o różnych ziołach wczoraj, przedwczoraj, miesiąc temu, rok temu, że zioła trzeba dopasować do danej osoby. Jeżeli chce spożywać zioła, bo może być taka sytuacja, lub z lekarzem się skonsultować, on też wie na temat ziół, więc na temat żywokostu, jak się robi, więc nie będę tutaj zdradzać, ale bardzo wiele osób, bardzo wiele z Polski Mówi, że było na te blokady, jeszcze mają gorzej gdzieś tam w kręgosłupie, że najlepiej im pomaga ten żywokost ze słoiczka na złocie, że uśmierza ból, a przy okazji po dłuższym czasie się da wyleczyć. Więc jak nieraz Was informowałam, czy w tej książeczce Złote zioła na wagę złota, polecane przez Władzie, tak przeze mnie, gdzie zdrowia Wam życzę, jak ktoś, czy w tej drugiej grubej jesteśmy gośćmi na tej ziemi, jest też opisane, ale to wszystko jest opisane po skrócie, czyli tak, stwierdza Ci lekarz taką chorobę, to możesz zażywać takie zioło, żeby się wyleczyć. Możesz się wspomagać jak chcesz, żeby nie było jakichś przerzutów czy co. Więc wszystko jest zawarte w tych książeczkach. Czy o mniszku, czy o skrzypie, czy inaczej, czy teraz, jak już mówiłam, zaczynają się te choroby jesienne, temperatura będzie, trzeba uważać na winogrona, żeby nie jeść. Jak gdzieś zobaczysz w sadzie, to nie jedz, bo nie wiesz, czy nie pryskane, nie urywaj ani jednej gałązki i po prostu jakby ci ktoś dał, to wymyć, wymoczyć w sodzie. O, w sodzie moczymy, proszę Państwa. Wszystkie rzeczy, które kupimy, to w sodzie. No ale tutaj wiele rzeczy nie da się sprowadzanych z innych krajów ani wymoczyć, bo jak się co chwila słyszy to salmonella, to to, to tamto, to proszę Państwa nie bardzo rozumie, skąd to się bierze, jaka to nieczystość i skąd ta salmonella, co to za przechowywanie towarów z krajów azjatyckich czy amerykańskich, jakich tam od murzynów, inaczej mówiąc peruwiańskich i tych wszystkich innych. To przecież idzie z daleka. To idzie długo statkiem, to gnije, to pleśnieje, proszę Państwa. Co wybiorą, to wybiorą. Nie wszystko się da moczyć, ani mieć w occie, czy tam w innych jakichś środkach. To jest chemiczne, to jest szkodzące. Wiecie najlepiej, jak zrobi się paprykę, czy... Albo miałam Wam pokazać, jak się robi paprykę. O, proszę. Jak się zrobi paprykę z czerwoną cebulą, z białą. Tu wybrałam już trochę, mam tej wody, bo z drugiego słoika, więc ta woda jest bardzo pyszna, ma bardzo wiele, proszę Państwa, witamin, dlatego warto ją wypijać. Jak ktoś nie przesoli, tylko zrobi umiejętnie, tak jak ja mówię, to warto mieć w takim słoiku, czy do obiadu, Czy na kanapkę wyciągniesz taką paprykę. Oczywiście, że tutaj zostało na dwie osoby wzięte do obiadu, więc z tamtego słoika wodę wlałam, bo nie wyleję, tylko trzeba ją wypić, bo jest bardzo wspaniała. Dobra jest, jak ktoś ma słabe ciśnienie, woda z ogórków i woda taka, czyli jak jest osolona, to po prostu reguluje, czyli podnosi trochę to ciśnienie. No proszę Państwa, wiem, że śpicie, ale to tak jakbym Wam powiedziała dzień dobry, już na jutro i wszystkich Was przywitała. Widzicie, ja jakoś spać jeszcze nie poszłam, bo dopiero teraz coś skończyłam, jakąś pracę i mówię sobie już dość tak długo siedzieć i robić, po prostu nie da się. Ech, tak sobie oddychnę, jeszcze mam przecier do zrobienia. Proszę Państwa, muszę Wam powiedzieć, że dobrze ze swoich pomidorów zrobić przecier jest, ponieważ on też posiada dużo, te pomidory, potasu i innych witamin, wapnia, więc jak przekroisz przecier, przekroisz te pomidory, umyjesz, wydrążysz te środki, zmiksujesz, to potem je gotujesz, przecierasz i potem jeszcze raz na drugi dzień gotujesz, żeby się zrobił prawdziwy przecier. Możesz dodać troszkę octu, jak chcesz, możesz dodać troszkę, tak jak na nalewki na ogórki. I warto w dzisiejszych czasach po prostu mieć, proszę Państwa, te wszystkie słoiki z różnymi konfiturami, nawet z jabłka jak się psują, to proszę jakichś słoiczków znajdź. Nasmaż tej marmolady będzie na szarlotkę, moi kochani, i nie musisz się martwić, że jabłka ci się zepsują, bo się nie zepsują, a będzie, zrobisz ciasto kruche, wyłożysz marmoladę, po prostu przyłożysz drugim jakimś, czy kruche, czy po prostu zrobisz, może zrobić fajne biszkoptowe, różne. Przepraszam bardzo, <laughs> tak mi się ziewa, bo tak jakoś nie dospałam i pozdrawiam tych wszystkich panów i panie, którzy dzisiaj dzwonili, którzy się pytali. No dobrze jest siedzieć tak jak ja jeszcze trochę, bo przynajmniej słyszałabym, jak raz wam opowiadałam, jak coś przelatywało koło domu i buczało tak nad domem, ale nie spadło nad domem, tylko tam gdzieś dalej w lesie, ale to będzie z 4 miesiące temu albo 5. No ale czasami tędy przelatują różne samoloty takie prywatne i tak dalej, więc koło mnie nisko, tak wyżej nad tymi, także myślałam, że to jakiś samolot, co buczy.
Natomiast wczoraj, jak zaczynałam film po 20, coś takiego, to już się zaczęło po prostu te, jak dzisiaj w telewizji mówią, bo to trzeba konkretów słuchać. TVP Republika jest wszędzie na miejscu, pokazuje tę prawdę, więc czasami przykra ta prawda jest, ponieważ dzisiaj jak zobaczyłam ten dom tych dwoje ludzi, to się rozpłakałam normalnie. Wiadomo, że jak to była jakaś bomba baryczna czy inna, to jak my się uczyli, to wiem, że to rozwala wszystko w drobny mak. Tak też tam to wyglądało, ale bardzo się ucieszyłam, bo na ścianie był obraz, ta pani mówiła nieustającej pomocy, czy jeszcze inaczej ona to nazwała, tak chyba. No i wszystko rozwaliło dach, a obraz na ścianie wisiał, więc trzeba tylko się modlić, proszę Państwa, do Pana Boga o zdrowie, szczęście, nie wiadomo, o szczęście takie, żeby Cię omijały te wszystkie klęski, choroby, dodatkowo te wszystkie jakieś drony porobione przez te wszystkie państwa. Dawniej nie było tych dronów i nie miał kto komu coś rozwalać. Teraz narobili dronów i wszyscy mają drony. No proszę Państwa, tylko zależy kto z czym ma ten dron, czy sam, czy robi zdjęcia, czy inaczej. Ale jak nieraz mówię do Was wszystkich, była okazja nazbierać nawłoci, może jeszcze w niektórych miejscach jest, była okazja nazbierać wrotyczu, czy liście z orzecha, które na przykład jak teraz ludzie będą mieli biegunki bakteryjne i inne, to wypiją, zatrzymają cały proces po prostu, bo sobie będą parzyć dwa listki z orzecha, dorosły, szklanka wody i będzie wypijał. To też likwiduje pasożyty i inne gronkowce. To też może być bardzo dobre do moczenia, jak jest grzybica u nóg. No to jeszcze są z liści orzecha. Kto Wam broni narwać tych liści? Wow, a to jest święta, proszę Państwa, prawda, co ja mówię. Mówiłam tysiące razy o skrzypie, to jest przeciwzapalne, przeciw różnym chorobom skórnym i innym. Mówiłam o nawłoci tak samo. Jak ktoś ma parcie na mocz, nie może donieść, dolecieć szybko, tak, popuszcza mu się, czy to mężczyzna, czy kobieta, warto popić przez 2 tygodnie nawłoci. Dobrze jest też pić pokrzywę przez 1 tydzień, jeżeli ktoś nie ma uczulenia na tą pokrzywę. Jeżeli ktoś nie ma uczulenia, dobrze jest pić pokrzywę przez tydzień, jak ktoś ma Tremę. Albo pomieszać zioła tylko w zależności od wagi, to wymieszać zioła takie jak 2 łyżki nawłoci, łyżka skrzypu i łyżka duża wrotyczu. I później co ci się nabierze, to będziesz miał z trzech ziół takie przeciwzapalne na zatoki, czy do zaparzania, czy do inhalacji w ogóle, czy nawet inhalować. To dzieci już od 8 lat, od 6 można inhalację, ale samym wrotyczem. Natomiast nawłocią nie za bardzo, ale wrotycz czy orzech można po prostu podawać. Dzieciom dajemy jedną listeczkę, jeden listeczek, proszę Państwa, orzecha, tak, jeden listeczek orzecha i szklanka wody i to przez cały dzień ma dziecko wypić. No to żeby było zdrowe, żeby tę równowagę po prostu zdrowotną utrzymać na czas chodzenia do szkoły, czy znowu do wiosny. I tak proszę Państwa, każdy w życiu, jak już nieraz mówiłam do Was, do wszystkich, sama o tym wiem, dopiero co się człowiek urodzi, wyjdzie i oddychnie tym powietrzem i już umiera, tak się to mówi, bo zaraz go coś boli, bo zastrzyki dostanie, bo szczepionki dostanie, bo gorączki dostanie, bo co innego, bo powietrze nieczyste, bo alergia na to, na tamto i nie tak mówiłam. I tylko się urodzi, zaraz można powiedzieć się leczy i całe życie się leczy. Taka jest święta prawda. Proszę Państwa, tutaj niektórzy, mówiłam, że trzeba się zabezpieczyć, bo gdyby, nie tylko ja, bo i w telewizji wszędzie powtarzają naukowcy i różni eksperci, że trzeba zabezpieczyć się nawet i z lekami, proszę Państwa. Jeżeli ktoś nie zażywa, to zażywa zioła, bo tam ma wyższe ciśnienie czy inaczej, to niech takich ziół sobie nazbiera lub jak nie da rady nazbierać, niech poprosi, żeby miał zawsze w apteczce pod ręką, żeby nie było migreny, żeby nie bolała głowa, jakieś zapalenie, przemycie rany, o takie coś zawsze trzeba mieć, proszę Państwa, pod ręką. Widzicie, co to na tym świecie się dzieje, a będzie jeszcze gorzej. Proszę Państwa, taka jest prawda. Szok.
Szok, co się dzieje. A to wszystko przez to, że jeden przeciw drugiemu stał się wrogiem, nawet i w rodzinach mają różne poglądy, a po co? Jak dobrze ci się dzieje, masz coś zjeść, nie nagaduj na drugiego, po prostu masz pracę, też nie nagaduj. Oczywiście, że jak nie ma pracy, trzeba protestować, bo za coś trzeba żyć, za coś trzeba kupić, ale zobaczcie, jeden dzień wczoraj wystarczył, żeby zamknąć jakieś lotniska, bo później uruchomili i coś tam, takie małe samolociki, droniki. Nie wiem, czy małe, bo ja tego nie widziałam, ale myślę, że małe potrafią narobić tyle hałasu, tyle przykrości <clears throat> niektórym ludziom i tyle strachu. Więc pomyślcie, gdyby takich dronów dziennie spadało 100 w różnych miejscach, czy nie bałbyś się, nie bałabyś się iść do sklepu, jechać, czy coś takiego gdzieś. No takie powiedzenie niektórych, że jakby był arlet, to pakuję walizki, wyjeżdżam. Nie każdy może, nie zawsze możesz, nie każdy ma rodzinę gdzieś za granicą, nie każdy zajedziesz gdzieś tam, będziesz spać na polu, tam też ulewy, deszcze, powodzie i tak dalej. No, skoro cała Europa jest zagrożona, no to gdzie uciekniesz? Do Azji, do Chin? Tam też są jakieś normy. Do Ameryki? No nie, bo obgadasz kogoś, to przestępstwo i kara śmierci. Tam nie ma tak, że luzują tak jak tu w Polsce albo coś takiego. Tam też, jak podawali statystyki codziennie, w weekendy ginie bardzo dużo osób niewinnych po prostu na ulicach, czy w ogóle tak tam się dzieje, taki rytuał jest. Nie, dobrze jest w Polsce, tylko ludzie niszczą sami tą Polskę. Jak dobrze mają, niech nie wywołują, nie wywołuje się wilka z lasu, moim zdaniem. Bez przerwy media i ci eksperci, którym płacicie tak na Republikę i wszędzie, bo jestem za Republiką, bo ją oglądam, ale co za dużo, to niezdrowo. Niech no ruszą się i zarobią też inaczej po prostu, żeby nie tylko ciągle ciągnąć te pieniądze, ciągnąć i gdybać, byle co mówić, wyciągać o wojnie, a to może będzie, a to może nie będzie. A to takich ludzi jakieś naściągają, którzy są przeciwni jeden drugiemu. Po co to takich ludzi brać do telewizji Republika, którzy mają obiekcje? Moim zdaniem nie powinno się.
Brać. Myślicie, że przez to, że ich weźmiecie, bo mają obiekcje, że nie znajdziecie innego materiału, znajdziecie. Byłby piękniejszy, ładniejszy, lepszy, inne wiadomości, poranne, czy do południa, czy po południu, czy wieczorne, jakimś o czym posłuchać, a nie bzdury, kłótnie ludzi, którzy uwikłali się w takie po prostu związki dawniej, te inne i IPO, i to dziwnie tak sztucznie wygląda. No niby się ją ogląda, bo te wiadomości, z ciekawości tych wiadomości, ale w innych też nie ma nic. Proszę Państwa, lepiej, ja już nie wiem, może radio, żeby ktoś nadawał bezpośrednio wiadomości, żeby zostało. Telewizornie nie musi być. Wystarczy, jak radio nada, że jest spokój na razie, czy tam w miarę jakoś, proszę Państwa. Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Wiem tylko jedno. Tak jak Wam mówiłam, pisałam tej książeczce Diamentowe słowa do zapamiętania w 2001 roku, że tak się wydarzyło to, co się wszystko po drodze wydarzyło. Te wojny, te tsunami, te dzieci w Biesłanie zginęły, te inne, jeszcze inne. Proszę Państwa, kataklizmy, katastrofy, powodzie. I napisałam na końcu tej książeczce, że będzie jeszcze gorzej. No i trzeba się jednoczyć. Teraz się chcą jednoczyć wszyscy, oczywiście. Lepiej się zjednoczyć teraz niż późno. Niż się nie jednoczyć. Lepiej później niż wcale. Tyle. Jak ktoś ma jakieś zapytania, można jutro dzwonić. Proszę się nie wahać, można dzwonić w każdym momencie. Jak tylko będzie wolny telefon, można dzwonić. Odbieram do mnie telefon 884 959 320. Poradzę. Jak chcecie jakieś dorady, porady, to. Nie zapominajcie sobie zrobić tego antybiotyku z czosnku, 3 cytryn, 6 łyżek miodu. Ile jest wody z cytryn? Zawsze tyle wychodzi w szklance, to tyle wody ugotowanej. Pijemy co 12 godzin łyżkę dużą profilaktycznie, żeby nas nic nie spotkało, ale to jeszcze myje się wszystko, jak się przynosi ze sklepu owoce, warzywa, cokolwiek, to wszystko trzeba, to proszę Państwa umyć, bo nie wiadomo ile rąk i jakich, jeden mógł się wysmarkać i dalej układać te jabłka, coś tam, no to komu zabroni, kto to widzi. Nie nosi białej chusteczki jak dżentelmen, nie wyciera nosa, bo tak nie jest. Różne są przypadki, dlatego wszystko myjemy, żeby bakterie, nawet z zewnątrz, z powietrza i tak dalej, bo nie tylko będziemy na ludzi mówić, to wszystko musimy wymyć. Proszę Państwa, śpicie, miłej nocy, miłych snów, szczęść Boże Wam na każdy dzień. Dziękujemy Panu Bogu za wszystko, proszę Państwa.
Tak na koniec filmiku. Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry, wdzięcznym głosem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną w rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. <clears throat> Gdy upadam, Ty wyciągasz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz to, co złe. Twą obecność czuję zawsze, czuję wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne życie me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Chronisz mnie, bronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Choćby chmury przysłoniły Cię, Maryjo, i zginęła gdzieś za nimi Twoja twarz. Wiem, że oczy i Twe serce zawsze żyją. Wiem, że jesteś blisko mnie i że trwasz. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną.
Bronisz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Dziękuję, Bóg zapłać, szczęść Boże. Pozdrawiam moje dzieci, moich wnuków, wszystkie dzieci z mojej rodziny, bliższej i dalszej, siostry, szwagrów. Szczęść Boże wszystkim.